Zakładam, że czytacie tytuły materiałów, które otwieracie, to wiecie już, o czym będzie to nagranie. A będzie o pożegnaniu. I nie ma tu żadnego clickbaitu i naciągania. Mówiąc w skrócie, zawijam działalność internetową, a wraz z nią zamykam w sumie wszystko. I wiem, że to może wydawać się bardzo takie nieoczekiwane i na ostatnią chwilę, ale biłam się z tą myślą już od pół roku i dotarło do mnie, że to najlepsze, co mogę w tej chwili zrobić przede wszystkim dla siebie. Zacznijmy od tego, że chciałabym Wam bardzo podziękować za to, że tutaj byliście, czytaliście moje wpisy, być może newslettery. Zebza nie istniałaby, gdyby nie społeczność. Mnóstwo osób, które motywowały mnie, wspierały, również krytykowały, dając mi sporo energii, napędzając do tego, żeby działać dalej i być coraz lepszą. To prawie 15 lat tworzenia treści na bloga, ponad 8 nagrywania filmów na kanał, kilka, gdy publikowałam na Instagramie i pisałam newsletter. To duża i ważna część mojego życia, choć skupiona głównie na tej warstwie zawodowej. I myślę, że gdyby nie moja działalność w sieci, nie byłabym tu, gdzie jestem teraz. I to też jest Wasza zasługa. Dziękuję. Czy naprawdę kończę działalność w ramach Zebzy? Bo to też wiem, że czasami ludzie mówią, że o, kończę to i tamto, ale tak naprawdę to będę robić coś innego, albo pod innym brandem, albo pod inną nazwą. Serio, serio. Postanowiłam zawiesić działalność kanału, bloga, konta na Instagramie i TikToka, które właściwie i tak leżało odłogiem i nic tam za bardzo nie robiłam, oraz newslettera. Wycofuję się też z nagrań podcastu Zależy Co, do którego współtworzenia zaprosili mnie Magda i Piotr, a który nadal mocno polecam. Kolejne pytanie może paść, no dobra, no to za pół roku wrócisz, za rok, jakby, a może w ogóle nie wrócisz, czy wrócisz? Nie wiem, może tak, może nie. Nie jestem w tej chwili w stanie odpowiedzieć na to pytanie i na pewno nie chcę niczego obiecać. Nie obiecuję więc, że wrócę, a jak wrócę, to będę publikować regularnie. Jeśli wrócę, prawdopodobnie wrócę w formie pisemnej, czyli bloga i newslettera, bo te formy sprawiały mi zawsze największą przyjemność. I w sumie trochę przypadkowo wyszedł ten YouTube jako próba znalezienia nowego formatu, a nie ukrywałam jednak, że to pisanie i czytanie zawsze było i będzie najbliżej mojego serduszka. I no trudno wyobrazić mi sobie teraz, czy jeżeli zdecydowałabym się wrócić, to wróciłabym w dokładnie takiej formie, jak robiłam to do tej pory, czyli znowu newsletter, blog, kanał, jakieś Instagramy, czy cokolwiek tam później powstanie, bo kto wie, co będziemy mieć za rok czy 2 lata. A teraz trochę dłużej dla tych, których ciekawi w sumie, dlaczego zdecydowałam się na zamknięcie tego wszystkiego. I myślę, że te powody można też podzielić tak na kilka części, przy czym taką najważniejszą i najbardziej ciążącą jest ta pierwsza, czyli czas. Po prostu brakuje mi czasu. Jak wspomniałam, trochę się już biłam z myślami od jakiegoś czasu i było też to tematem któregoś z wcześniejszych newsletterów. Dawałam znać, że Ciekawi mnie, jak odbiorcy i odbiorczynie widzą właśnie przyszłość tego, co robię. I mimo, że tworzenie treści dawało mi ogromną satysfakcję i pozwoliło poznać mnóstwo ciekawych osób, to jednocześnie było dużym obciążeniem czasowym. Kto tworzył treści do sieci, to wie, ile pracy kryje się za krótkim wpisem na Instagramie, zbieraniem ciekawostek do newslettera, robieniem researchu do obszernych materiałów, nagraniami, montażem, promocją treści. Jak mi zaraz ktoś wyskoczy z tym, że przecież mogłam to zlecać na zewnątrz, to <laughs> don't even get me started. Nie stać mnie na to, po prostu. To nie jest kanał, który zarabia i nigdy nie miał mieć tego na celu. Więc nawet nie biorę tego pod uwagę, bo nawet jeżeli zleciłabym na zewnątrz część tych rzeczy, to to wciąż jest naprawdę dużo czasu, które trzeba na to wszystko poświęcić. Zawsze byłam przede wszystkim projektantką. Pracowałam przez zdecydowaną większość 8 lat tworzenia kanału full time, a to oznacza, że treści powstawały wieczorami, porankami albo w weekendy. I nawet mocno optymalizując sobie pracę i automatyzując co się da, to wciąż mnóstwo roboty przy kompie, na którą po całym dniu pracy po prostu nie mam ochoty. Nie chce mi się, jak myślę o tym, że mam usiąść do komputera, do biurka, to <sighs> serio, no są fajniejsze rzeczy, które można robić. Bo to zawsze był taki wybór, wiecie, czy pójdę na trening, czy będę montować, czy przeczytam książkę, czy będę redagować napisy do nowego filmu. A może pójdę do kina, czy jednak stworzę materiały do kolejnego wpisu. Nawet tak prozaiczna rzecz, jak czytanie książek, przestało mnie w którymś momencie cieszyć, bo po prostu z poczucia obowiązku sięgałam głównie po te, które były związane z moją pracą i działaniami w necie i które wiedziałam, że chcę przeczytać, żeby stworzyć na przykład kolejną serię polecajkową. I żeby było jasne, to wciąż dobre książki i lubiłam je czytać, niemniej jeśli poświęcam czas na te książki, brakuje czasu na coś innego. Kolejna rzecz to trochę taka zmiana kierunku, specjalizacji. Zebza była zawsze miejscem, gdzie pisałam lub nagrywałam o projektowaniu ogólnie, o projektowaniu graficznym, tworzeniu identyfikacji, warstwie wizualnej i pochodnych. Zawodowo duża część z tych rzeczy już mnie niezbyt interesuje. Wciąż z zaciekawieniem przyglądam się rebrandingom albo opakowaniom na sklepowych półkach. Zachwycam się klasycznymi technikami wykorzystywanymi w mediach cyfrowych. Czasem wpadnie mi do ręki artykuł związany z marketingiem i kampaniami różnych marek, ale to nie jest ten poziom zainteresowania, kiedy zajmowałam się tym zawodowo. I to też moim zdaniem wpływa na to, jak o tym piszę, na jakie aspekty zwracam uwagę i czy w ogóle mam ochotę zgłębiać niektóre tematy. I jasne, mogłabym powiedzieć, dobra, zmieniam kierunek, będzie Zebza teraz tylko o UX-ie albo tylko o interfejsach i wtedy pewnie umarłabym już z nudów totalnie. I nie dlatego, że uważam to za nudny kierunek, uwielbiam to, co robię, ale znowu, robię to ponad 8 godzin dziennie w pracy. Niekoniecznie chcę spędzać drugie tyle w ciągu dnia, żeby przygotować materiały na bloga. Od dłuższego czasu zmuszam się też do tego, żeby w ogóle robić rzeczy na kanał i często traciła na tym jakość materiałów. Robiąc treści o czymś wizualnym, logicznym wydaje się pokazywać jak najwięcej w formie obrazu.
Czyli robić tą najbardziej czasochłonną część. A nie wiem, czy zwróciliście uwagę, że coraz więcej treści, które ostatnio powstawało, było treściami praktycznie audio. Mam zeszyty zapisane pomysłami na treści i formaty, na to, jak można pokazać jakieś koncepty w formie krótkich filmów czy animacji i to, że ja wiem, jak to robić lepiej, a tego nie robię, strasznie mnie wkurza. I to nie jest tak, że jestem jakąś perfekcjonistką, inaczej mój kanał czy blog nigdy by nie powstały, ale jest dużo rzeczy, które wiem, że mogłabym poprawić i robić dużo lepiej. I brak czasu i motywacji do tego sprawia, że tylko mnie te niedociągnięcia bardziej irytują. I nie lubię robić rzeczy połowicznie, a w przypadku Zebzy od długiego czasu już tak działam. Z tym całym tworzeniem treści lub samą, nazwijmy to, kuracją treści, co robiłam w przypadku newslettera, również wiąże się inna rzecz, a mianowicie chroniczne scrollowanie treści. Newsletterów, blogów, serwisów online, portali społecznościowych, grup, Discordów, kanałów na YouTube i wertowaniu książek. Żeby polecić artykuł na jakiś temat, nigdy nie czytałam tylko jednego, a 5, no bo jakoś trzeba je porównać i wybrać te najciekawsze lub najprościej napisane. W efekcie dużo czasu spędza się na przeglądaniu dyskusji w sieci, na portalach społecznościowych, komentarzom, czasem kłótniom. Do szału doprowadza mnie kręcenie gównoburzy na LinkedInie czy fejsie, byle tylko zebrać jakieś lajki. Nie będę nawet zaczynać tematu, jaki wpływ portale społecznościowe mają na naszą psychę i nastrój. Teraz mam ochotę patrzeć na niebo, przytulać się do drzew i YouTube mi do tego nie jest potrzebny i wręcz mi tego nie zastąpi. A jak już jesteśmy w temacie bycia online, to nie sposób nie wspomnieć o algorytmach, zasięgach, lajkach i tych wszystkich rzeczach, które niby mnie totalnie nie obchodzą, ale wcale tak nie jest. Jako że działania w sieci nie były czymś, z czego się utrzymywałam, mogłam zawsze trochę odpuścić zasięgi, no bo koniec końców to, że jeden czy drugi film albo wpis na blogu w ogóle nie docierają do odbiorców, niespecjalnie robiło jakąkolwiek różnicę. Nie musiałam tworzyć treści regularnie, nie zależało od tego to, czy będę miała klientów i zlecenia na następne tematy, więc chyba spoko. Ale jak spędzacie godziny na tworzeniu jakiegoś materiału, zapraszacie ludzi do tego, żeby się tam pojawili, pogadali, a potem okazuje się, że nikt nie klika, to jest mimo wszystko takie poczucie, że kurczę, mogłoby być lepiej, mogłabym to zrobić jakoś lepiej. I pojawiają się wtedy takie kolejne pytania, czy robić tak, jak oczekują tego użytkownicy i wykręcać clickbaitowe tytuły i żenujące miniatury i stracić przy okazji resztki godności i szacunku do samej siebie. No bo nie oszukujmy się, znaczy ja wierzę w to, że osoby, które obecnie mnie czytają i słuchają, no może nie mają takich oczekiwań, no ale też się wiąże z tym, że jeżeli chce się rosnąć jako kanał czy blog, to gdzieś się szuka tych nowych odbiorców i odbiorczyń. Albo właśnie postawić na te formaty, które mi się sprawdziły. No ale za to poświęcić całą masę czasu, bo wszystkie te live'y, idź pan w uj i tak dalej, to było mnóstwo robionych darmowych nadgodzin.
Czy robić tak, jak to robiłam do tej pory, liczyć się z tym, że no cóż, prawie nikt tego nie czyta, nikt tego nie ogląda, bo po prostu te materiały często w ogóle nie docierają do tych osób i te osoby w ogóle nie wiedzą, że coś nowego się pojawiło. No i podsumowując, no nie podoba mi się żadne z tych rozwiązań, więc wolę powiedzieć sobie, że okej, no to wystarczy. No ale to też nie jest tak, że ja sobie znikam z internetu i teraz ola Boga, nie ma o czym czytać w internetach o tym projektowaniu, bo ograniczając się tylko do treści tworzonych po polsku, macie wciąż spory wybór. Mamy trochę internetowych twórców i zebrałam ich już jakiś czas temu w jednym blogowym wpisie polskie materiały o projektowaniu UX i interfejsach. Jest też wpis o polecanych książkach, o projektowaniu graficznym, badaniach i trochę szerzej. Mnóstwo materiałów edukacyjnych opisywałam też w kategorii edukacja na blogu, gdzie listowałam różne książki i platformy kursowe, więc zachęcam do zerknięcia, bo materiałów w sieci jest naprawdę dużo i myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. No dobra, a co stanie się z istniejącymi filmami i wpisami na blogu? Mimo że kończę z publikacjami, nie chcę usuwać z sieci tego, co już stworzyłam, dlatego zrobię wszystko, żeby te treści nadal były dostępne. Wiąże się to jednak z kosztami utrzymania hostingu i domeny, dlatego jeśli chcecie pomóc mi w dorzuceniu się do opłat, po prostu udostępniajcie moje filmy na YouTube, gdzie dostępne są reklamy, albo skorzystajcie z mojego linku afiliacyjnego do abonentu Interaction Design Foundation. W opisie tego materiału możecie go znaleźć. Za każdy zakupiony dostęp dostaję część tej kwoty. A platformę od zawsze polecałam, bo sama korzystam z niej dość aktywnie. Szkoda mi też wyrzucać tak dużą bazę treści po prostu, więc jak długo będę mogła, będę opłacać hosting i domenę. No i tak, zakończyłabym to jakimś inspirującym cytatem czy coś w tym stylu, ale nie chcę polecieć jakimś patosem, bo to jednak jest tylko jakiś blog, kanał, jakaś typiara, która lubi projektowanie. Więc na koniec powiem tylko tyle, weźcie się nawadniajcie, wysypiajcie i odpoczywajcie, bo zmęczeni projektanci i projektantki są śmieszni na memach, ale już nie tak bardzo w prawdziwym świecie. Zdrówka.